U końca właściwie kampanii wyborczej, ale kampania rozpoczęła się akcentami, które na pewno nie były przyjemne, przynajmniej dla mojej skromnej osoby. Jest tak, że czasem ktoś chce budować lepszy Rybnik, ale na kłamstwie. Dzisiaj mamy na to twarde dowody. W dniu dzisiejszym Sąd Okręgowy w Rybniku, pierwszy Wydział Cywilny, wydał orzeczenie w trybie wyborczym i pozwolę przeczytać sobie cztery punkty tego orzeczenia. Całe postanowienie wraz z uzasadnieniem będą mieli Państwo oczywiście też do wglądu. Na rozprawie sprawy z wniosku Piotra Kuczery z udziałem Tomasza Pruszczyńskiego o wydanie orzeczenia w trybie wyborczym postanawia: 1. Zakazać uczestnikowi postępowania Tomaszowi Pruszczyńskiemu rozpowszechniania nieprawdziwych informacji na temat wnioskodawcy Piotra Kuczery, insynuujących, jakoby poświadczył on nieprawdę poprzez poinformowanie opinii publicznej o tym, że Urząd Miasta Rybnika nigdy nie był stroną postępowania sądowego, którego przedmiotem były roszczenia pracownika w związku z mobbingiem. 2. Nakazać uczestnikowi postępowania sprostowanie nieprawdziwych informacji na temat wnioskodawcy w formie ogłoszenia o treści. Tomasz Pruszczyński, kandydat na prezydenta miasta Rybnika z ramienia Komitetu Wyborców Lepszy Rybnik, oświadcza, że rozpowszechnione przez niego informacje o panu Piotrze Kuczerze, urzędującym prezydencie miasta Rybnika oraz kandydacie na urząd prezydenta miasta Rybnika w wyborach samorządowych w 2024 roku, które miały dotyczyć rzekomej wiedzy prezydenta miasta Rybnika o toczących się od lat spraw sądowych o mobbing w Urzędzie Miasta Rybnika, są nieprawdziwe. Tomasz Pruszczyński wyraża swoje ubolewanie za rozpowszechnienie nieprawdziwych informacji i przeprasza pana prezydenta Piotra Kuczery za swoje nieprawdziwe wypowiedzi. W telewizji lokalnej TVT bezpośrednio przed emisją audycji Wokół Wyborów o godzinie 19:10 w formie 30-sekundowego komunikatu wizualnego obejmującego cały emitowany kadr na białym tle czarną czcionką Times New Roman przez okres 5 kolejnych dni roboczych, począwszy od pierwszego dnia roboczego następującego po dniu uprawomocnienia się postanowienia w niniejszej sprawie oraz na portalu internetowym rybnik.com.pl w formie ruchomego paska informacyjnego triple billboard na górze strony głównego portalu o rozmiarze 1170 na 300 na urządzeniach desktop, 728 na 200 na tablet i 320 na 120 na urządzeniach mobilnych i smartfonach przez okres 7 kolejnych dni, począwszy od dnia uprawomocnienia się postanowienia w niniejszej sprawie.
Nakazać uczestnikowi postępowania, aby przeprosił wnioskodawcę poprzez wręczenie spisanego czcionką formatu Times New Roman format L4 w kolorze czarnym na białej kartce formatu A4 i podpisanego własnoręcznie oświadczenia o treści. Ja, niżej podpisany Tomasz Pruszczyński, przepraszam pana Piotra Kuczerę za to, że rozpowszechniałem nieprawdziwe informacje o panu Piotrze Kuczerze, którym celem było wyłącznie zdyskredytowanie pana Piotra Kuczery jako kandydata na prezydenta Rybnika w wyborach samorządowych w 2024 roku. Nakazać uczestnikowi postępowania wpłacenie kwoty 10 tysięcy złotych na rzecz Krajowego Stowarzyszenia Antymobbingowego we Wrocławiu w terminie 7 dni od dnia uprawomocnienia się postanowienia w sprawie. Smutne jest to, że kampania wyborcza w Rybniku przebiega w ten sposób na zasadzie informowania opinii publicznej o rzeczach, które nie miały miejsca. Myślę, że w dzisiejszym postanowieniu sąd się do tego ustosunkował. Źle się dzieje, jeżeli osoby, które rzeczywiście czują się poszkodowane, są wykorzystywane w bieżącej życiu politycznym, bo nie o to chodzi w kampaniach wyborczych. Chodzi o pewną czystość zasad, czystość gry i myślę, że dzisiejsze postanowienie sądu w sposób jasny mówi, nigdy w tym urzędzie nie było postępowania antymobbingowego, co mi zakazano. To zdaje się tyle w temacie. Podaję to do publicznej wiadomości, ponieważ zbliżamy się do końcówki kampanii. Można kogoś obrzucić błotem, bo pewno coś się przyklei. Mam nadzieję, że dzisiaj również moi wyborcy, zwolennicy mojego komitetu i mojej osoby, moich działań mają też kolejną informację na temat, co tak naprawdę się działo. Dziękuję za uwagę.
Dzisiaj wyrok zapadł, kiedy się uprawomocni?
Jest, zdaje się, 24 godziny na uprawomocnienie się tego wyroku. No dużo zależy oczywiście od kwestii doręczenia. Zakładam, że został doręczony. Jesteśmy na takim etapie, że pewno kontrkandydat zrobi wszystko, żeby uciekać od tego tematu, ale wydaje mi się, że argumenty są dość mocne, chyba że teraz już przeszedłem przeprosić, to by było też jakimś przyznaniem się do błędów tej kampanii wyborczej.
Dziękuję bardzo.
Może zmieni pora, ale przerwij minutę, co? Mogę się odnieść do tego wszystkiego?
Nie wiem, czy jest tak, bo to zdaje się moja konferencja prasowa.
Ale chciałem się odnieść do końca.
Proszę sobie zwołać swoją po prostu i tyle będzie.
Zwołałem się pan, mogę zwołać konferencję prasową.
Nie wiem, czy to wypada na tle tego godnego znaku Rybnik, panie kandydacie.
No właśnie.
Przepraszam, ale to nie było ładne.
To jest
Panie prezydencie.
Nieładne było kilka rzeczy w waszym wykonaniu, ale nie myślę, choćby to i
Jakie? Jakie, panie prezydencie?
Dobrze, to proszę Państwa tak, po pierwsze, mogę już zacząć, tak?
Dostałem dzisiaj telefon o godzinie 9:05, że miałem się stawić na rozprawie o godzinie 9. Dostałem podobno maila. Rzeczywiście sprawdziłem, dostałem maila o godzinie 7:15 rano dzisiaj, że powinienem się stawić na rozprawę. No nie mogę się stawić, ponieważ w tym czasie jeszcze nie odbierałem maili, także nie miałem możliwości obrony swojej w tej sprawie, dlatego będziemy się odwoływali tutaj i mam nadzieję, że sąd uwzględni to odwołanie, ponieważ tryb wyborczy jest rzeczywiście wymagający, ale też nie może być tak, że nie mam prawa do obrony, także tutaj to jest pierwsza sprawa. Wczoraj była debata, nie poruszałem za bardzo tematu mobbingu, ponieważ ten temat był już wcześniej poruszany i chciałem zrobić tak, żeby było dosyć sympatycznie, no ale niestety pan prezydent nie daje mi możliwości, żeby tego tematu dalej nie ciągnąć. Zgodzę się z panem prezydentem, rzeczywiście nie było sprawy o mobbing w Urzędzie Miasta, ponieważ wszystkie mobbingi były zatajane w Urzędzie Miasta w Rybniku. I to jest właśnie najgorsze, że mamy takiego prezydenta menadżera, który po prostu do niego przychodzą ludzie, mówią mu o bardzo poważnych sprawach, a on nie reaguje. Nie reagował w przypadku tej pani, która dzisiaj podała sprawę do prokuratury. Jest tam teraz prowadzona ta sprawa, także tu mogę nie mówić, ale można się odezwać do mecenasa, który tę sprawę prowadzi, także mogę dać namiary i numer telefonu do niego, na pewno też się z przyjemnością odniesie do tego, co tam rzeczywiście zaszło. Ja nie jestem upoważniony do tego. W międzyczasie też wyszła sprawa Straży Miejskiej o mobbingu, to są dokumenty, mogę Państwu przedstawić. Sprawa wpłynęła do Urzędu Miasta, do Pana Prezydenta w czerwcu zeszłego roku. Dotyczy sprawa z jednej strażniczki miejskiej, która też była poddana mobbingowi. Pan prezydent tak samo nie zareagował jak w przypadku tej pani, także generalnie pan prezydent jest kłamcą. Wiedział o mobbingu, jest bardzo słabym menadżerem, ponieważ nie potrafi zarządzać takimi sprawami i mogę powiedzieć tylko ze swojej strony, jako lepszego rybnika, na pewno jeżeli wygram wybory, tego typu sytuacji nie mogło mieć miejsca w Urzędzie Miasta. Na pewno zadbamy o wszystkie kobiety, ponieważ to nie może być tak, że jacyś ludzie są ukrywani i sprawy są zatajane. Powiem więcej jeszcze. W sprawie tej pani też doszło do tego typu sytuacji, że tego wiceprezydenta, czy tam byłego wiceprezydenta zwolniono, zamiast go odsunąć od pracy, żeby komisja dalej mogła działać. Nie wiem, czy to było zrobione specjalnie, czy z premedytacją, żeby tego pana dalej kryć, ponieważ tak naprawdę to spowodowało, że ta komisja nie może działać. Czyli jaka to jest sprawa wyjaśniona, panie prezydencie? No nic nie jest wyjaśnione, tak naprawdę sprawa się po prostu tylko przesunęła do prokuratury, miasto umywa od tego ręce, pani jest teraz na zwolnieniu lekarskim, także to nie jest kwestia taka, że pan nie ma spraw o mobbing. Pan dopiero będzie miał tę sprawę o mobbing. Dziękuję bardzo.
Czyli co, robicie zażalenie do tej decyzji sądu dzisiejszej?
Ja w ogóle tego wyroku jeszcze nie widziałem, także pan prezydent ma jakiś, nie wiem, może
24 godziny są na dostarczenie, tak ja rozumiem.
no to czyli, ale pan prezydent ma, a ja nie mam tego wyroku, to też jest troszeczkę nie w porządku.
Ale pan prezydent ma, nie?
Tutaj chcecie Państwo takie dokumenty.
I jest briefing od razu, a my nawet nie możemy się do niczego.
Tak, dokładnie.